Siemko, witajcie, ja jestem Lord, dzisiaj ze mną WowAmigos.
Hejka!
No i jesteśmy na Skyblocku, chociaż może podsuń bliżej troszkę. No ale tak, no i dobra. Jesteśmy, mamy tutaj Skyblocka, tak właśnie tak. Yy, co najpierw sobie zrobimy, to są informacje, to sobie potem przeczytamy. Yy, poczekaj chwilę, ja teraz coś zbuduję, dobra?
Aha.
Spoko. Spoko, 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 spoko.
No to buduj. Ludzie.
Czekaj, to trzeba wziąć. Dirta. No. Tylko mnie nie spychaj na razie. Aj. Tu wiadro?
Dobra.
Czekaj, trzeba rozwalić to. No i dobra, mamy już tutaj nieskończone źródełko wody, tak, właśnie tak. I czekaj, i tutaj gdzieś sobie zbudujemy. Yy, czekaj, jest tu Kit Tools.
O, piasek, piasek.
Tylko nic nie rozkopuj na razie. Dobra, czekaj.
Widzę piasek.
Yy, budujemy tutaj.
Farny, fajny garniaczek.
Dziękuję. Tutaj taki ten generator. Spoko. Cztery. O, to jest przepaść, ja cię kręcę.
No.
Nieźle, nieźle tutaj nic zrobili. Ale to jest surprise, fuck us. Aj, za krótkie to jest.
Siedzie. Spadasz.
Nie strasz mnie. Trzeba jakoś tak.
Ej, kto to? Pawlos.
Gdzie on jest? Weź go zepchnij. Weź go. Ja go nie widzę.
On chce coś nam dać.
To weź od niego. Ja go nie widzę u mnie. Będziesz...
Nie, uciekł. Mówisz go.
Czekaj, to ja sobie wezmę ten. Trzeba wziąć tak jeszcze.
O, jeszcze źle.
Co to jest za głupota, żeby nie można było nikogo walić, no?
Nie wiem, i to jeszcze na własnej wyspie, nie?
A nie mogę sobie założyć swojej wyspy i potem dopiero się do ciebie tepnąć.
Nie da się tu tepać. Albo masz wyspę z kimś, albo nie masz.
A.
O, nieskończone nie jest? Przypadkiem nie jest?
A, będzie skończone.
I teraz robimy tak. Tutaj.
A, światełko.
O, dobra, spoko. Nice one. Nie, nie jest nieskończone. Ja już tutaj schowam. Pościnasz drzewa. Tylko liści nie ścinaj. Pościnaj drzewo. No, drzewo. No jest. No i dobra, ile masz drewna? Trzy? Daj mi.
Cztery.
To daj mi. Jestem tutaj. Dobra. I robimy sobie ten mm, craftinga, nie? Crafting table. I zaraz ci zrobię ten yy, kilof sobie pokopię razem. Znaczy ty tylko. Bo to jest na jeden, jedną osobę. Gdzieś tutaj zrobimy jeszcze, żeby ci się tutaj stało i będzie się w tym miejscu kopało. A sk skąd ja mam? Ej, czekaj, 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 szybko ten.
Ja ci rzuciłam.
Dobra, spoko.
O, ja cię.
Masz ten kilof, masz, Ola. I wejdź w to miejsce i sobie kop. No tutaj.
Nie mam już, nie mam kilofa.
Jak nie masz? A, dobra, tutaj ci do wody wrzucę.
Dobra, już mam.
Wysadzonka wypadła. Jest. Trzeba schować. Idzie dobrze jakoś te kopanie?
No już mam prawie dziesięć. Ale wolno jakoś się robi.
Możliwe.
No zobacz sobie, patrz.
Wiem, bo to jeszcze taki wolny, wiesz, prototyp, jak to mówią. Yy, czekaj, co teraz robimy? Ile już masz? Jak będziesz miała stack, to mi powiedz. A, będzie się zalewała tym.
Prawie się podpaliło.
Daj jednego kobla. Czekaj, jeszcze nie.
Kilo w sobie życia.
To masz, łap.
Dzięki. No.
Masz. Daj mi ten kobla. A sześć, sześć. Ty, do siebie rzucę, wiesz ty. Kurde, jakie cheaty. Dobra, już, już, już!
Trzymaj, bo się spalę.
Nie spalisz się.
Wrzuciłam cały.
I po co?
No bo ja, jakbym się spaliła. Już raz się prawie spaliłam. Pali się przez to.
Przez to się nie powinno palić.
Ja się właśnie przez to pali.
Nadal się pali?
A już nie.
Po prostu jadę sobie.
Spadła.
Czekaj. Kuki ciasto.
No znowu się spaliło.
Możliwe, że będzie się paliło.
To źle.
Czekaj, tutaj może zrobimy sobie drugie miejsce na kopanie. Też sobie pokopię, nie?
No.
Co? Zaraz będziemy właściwie kończyć, prawda? Ale to jeszcze trochę sobie, nie? Pokażę wam, co tam my uzbroiliśmy na naszym skyblocku. Skyblocku.
Stań po drugiej stronie, bo na drugą stronę leci.
Ja będę na drugiej stronie też kopał. O, kamienny kilof. Weź! Dlaczego ty się przeniosłeś w moje miejsce, co?
No, mi się to podoba.
Ty wykopałeś pod tym jeszcze. Szybko robi.
No właśnie. Ja nic nie kopię. Sobie sobie kamienny.
To rób. Szybko kopię, co ty gadasz? Szybko robi ten. Szybko bardzo. Mi się podoba. Tylko mnie nie podkopuj. Dobra, poszerzę trochę wyspę. Fry me, fry me, come on. Shaking. Boom, headshot, boom.
Kopiesz jeszcze z drugiej strony?
No. Dobra. Kopiemy. Efektywny.
Wszystko leci do ciebie. Ty rozwalaj.
Dobra, no to ty. Czekaj. No to ty rozwalaj. Ty idź z tamtej strony może.
Popraw z drugiej strony.
Mm. Po co rozpieprzyłaś?
Przez przypadek.
To kop wolniej.
Te rzutowki cały czas.
Czekaj, czekaj, nie ruszaj. Nic. Nie kop nic. Boże, jak ja to teraz zrobię. Tak. Cofki cofkami, ale nie musisz kopać. No dobra, będzie na jedną stronę. Coś za szybko kopiesz.
Bo szybciej się robi.
Ło. Masz... Daj kobla trochę, a nie, ja mam. Nie, źle. O, dobra, dobra.
Czemu nie zabudowujesz?
Nie zabudowujcie.
Zabudowujesz mnie. O, dzięki. Czekaj, jak to można zarabiać?
Skąd ja to mogę wiedzieć?
Ja już muszę jeszcze kopać.
No jak chcesz. Tylko dobrze się wchodzi, dobrze, wszystko dobrze, fajnie. Ile to będzie rosło jeszcze? Gdzie mamy tu bonmila? Mamy. Czekajcie, jeden sobie zostawimy na wszelki wypadek.
Co to?
Sosonka.
Kto to cały czas? Pytanie, problem, proszę pisać o.
Mm. Admin, co?
No tak, no ale po co aż tyle razy pisać?
Tylko odłożę drewno, bo się drewno, ja się boję, że się zmarnuje jeszcze. Kamilek Steinbach Klan. K S K.
Dobra, starczy.
I zaraz będziemy kończyć. Prawda?
No.
To to zostawimy chyba. Nie, jeszcze wykopiemy.
Czekaj, jak...
Dokop jeszcze to, dobra?
Nie chcę mi się.
No kop!
Po co?
E, tam Wojtek, nie marudź!
Nie nazywam się Wojtek. Co wolno idzie.
No. No chodź, już.
Zaraz.
No. Po co mam kopać? Chodź już, koniec kopania. Zaraz.
Do dwudziestu się dozbiera i będzie kites.
Mamy tu jeszcze kobla? Mamy.
A.
A muszę zrobić jeszcze ten. Większe skrzynie.
My head shaking, my head shaking. Boom, headshot, boom, headshot, boom.
Ale co to będzie?
Tylko do skrzyni.
Mogłeś dom zbudować od razu.
No potem zbudujemy. Zbudujemy dom w Minecrafcie. Cena nie gra roli dziś. Zbudowaliśmy prawie wszystko, ale wciąż nie mamy nic. Cieszmy się z małych rzeczy, bo z trudności. Dobra, na razie tyle będzie skrzynek.
Dobra. Kilof się skończył, więc... Ej! Co dopiero wsadziłam tu?
Bo najważniejsze rzeczy to tu na tym postawimy tabliczkę.
Hmm.
A możesz ją otworzyć? Czy nie?
Czekaj. To górną mogę, tej dolnej nie.
A dolna? To górna będzie twoja, a dolna będzie moja. To czekaj, tylko trzeba będzie poczekać, aż to urośnie. To, to czekaj, jeszcze zrobimy ten. O, w sumie.
To ty wszystkie rzeczy zabrałeś, no.
A co chcesz? Będziemy się dzielić. O, węgiel mam jeden. Ale dobra. Jeszcze zrobimy sobie piecyk, co?
Masz. I musisz... Daj mi trochę tego.
Mogę ci oddać o tyle. Masz. Ja ci włożę do skrzyni.
I trochę drewna.
Drewna już nie mam.
Nie masz?
Nie. No i chodź tutaj, stań tutaj gdzieś i patrz się tam.
Może patrzmy się na ten...
No już dobrze jest, dobrze jest. No i dobra, to by było dziś na tyle. Cześć, do zobaczenia, no i do następnego odcinka.
Pa!
Narka.